Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawsro, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Battlefield trzy Multiplayer. Ja dzisiaj będę grał na mapie Operacja Brzeg Rzeki e, w trybie e, Bitwa Powietrzna e, z nowego dodatku Decydujące Starcie. E, tak więc zapraszam serdecznie, tutaj wybór klasy nie jest ważny, bo i tak nie można wysiąść z e, myśliwca. A więc cóż, zaczynamy. Ja tam nie jestem takim znowu zajebistym pilotem, a tutaj z tego co zauważyłem dość łatwo zginąć, bo bez przerwy nas ktoś namierza i nie da się po prostu z tego z tego kurde się wykaraskać jakoś normalnie. Fuck man. Ja pierdolę. No, tak jak mówię, dopiero co przyleciałem na punkt. Tutaj już kurwa we dwóch na mnie. Pięciu. Nie no, dość mało ludzi na tym serwerze jest, bo to szesnaście slotów ma maksymalnie, więc po ośmiu może być. E, dobra. Spróbujmy kogoś tu kurwa upolować. Tak być nie będzie. Masz dziwko! Gnij, płacz i... Dobra, a tylko namierzę! Kurde. Nie wiem, czy nie powinienem sobie czulszej myszki ustawić. Dobra, unieruchomiony. My się tu flaszujemy, flarujemy. I gonimy tego skurwysyna. Gdzie ty jesteś? Spierdolił mi, no spierdolił mi. Fuck man. O kurwa, dobra, unieruchomili mnie. Jestem w dupie, nie mam gaśnicy. Fuck man, I'm dying, I'm dying, mayday. Dobra, tyle było po mojej karierze pilota tutaj. Ale zniszczyłem jakiś tam myśliwiec, tamten, co unieruchomiłem. Dobra, lecimy. Dobrze, że nie brakuje myśliwców. <laughs> O, o, już, już skurwensyny, już kurwa. Jebut! O, ale dostał przy... Normalnie nie miał się jak z tego wykaraskać, nie miał. Ty też nie masz, ty też. Giniesz, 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 zobacz jak giniesz. No, no, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Boże, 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 Boże. Goń go. To go goń! Zabiję cię, gnido! No nie! What the fuck?
Eee, co mi się stało, przepraszam bardzo. Czy wy to widzieliście? Co mi mogło się stać? Przecież ja tu normalnie, kurde, na legalu sobie leciałem. Prawie nikt do mnie nie strzelał. A tu jebut, no. Dobra, jak tam sytuacja? Zapomniałem, że tu można się rozglądać. A, to mój cień, Boże, myślałem... A, wylecieliśmy! Dobra, spokojnie. Trzeba to ogarnąć wszystko. O, tam mamy trzech skurwensynów, tutaj jednego. Jebuć tego. Hobo! Hobo, hobo, hobo. O, panie kochany, no. Ja to miałem zestrzelić wszystko. Nie, zostawcie mnie, skurwysyny. Użyłem flar! No co się mnie czepiasz, no co? A jak wlecę w te drzewa, to mi się coś stanie? Nie ma tu nic, co by mi mogło przeszkodzić. Mogę latać po drzewach. Jebo! Eee, no chyba nie po wszystkich, przepraszam bardzo. Ale przy niektórych drzewach można się, bo to tylko jakieś są takie teksturki wpierdzielone, przez które można przelecieć na lajcie, więc taki tip, że można sobie tam się jakoś ukryć i nikt tam za nami nie poleci, bo będzie się bał, że się rozbije. Tak mi się chociaż wydaje. Ej, wypierdalaj! <laughs> No dobre, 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 uśmiałem się, uśmiałem się. Ale no cóż, no trzeba coś, coś zniszczyć, no bo co to ma być? jeden na pięć statystyki, no ja wiem, że nie jestem pro pilot, no ale bez przesady, nie? Dobra, jedziesz. Uż. No nie, użył flar. Co? Ja też użyłem przez przypadek flar. Co za... Ze mnie baran. Dobra, ty mnie chcesz tutaj... O, unieruchomiłem kogoś. Ale jestem... Panie, no, panie. Gdzieś pan tam poleciał. O, leci, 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 leci. Uż. Ja mam cię, gnido. Mam cię, gnido. Okej. A tu przez te drzewa można przelecieć? Błagam, da się, da się, da się, da się, da się, da się. Jest, da się. Nie ma tutaj opierdzielania się, trzeba punkty przejmować. Zapomniałem, że tu się przejmuje punkty, tylko że tu trzeba tak dziwnie latać, żeby to... No. Jebucie. Dobra, ciebie, ciebie zniszczę. No nie. No nie. Zmniejsz prędkość, milordzie. Jest unieruchomiony. Ko- kurwa, tylko... O Boże, o Boże, o Boże, ale dostałem w dupę. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jestem najlepszy w swojej drużynie. Fuck yeah, kurde.
Ej, no, fajną mam drużynę, jak widać. Tu praktycznie nic nie robię, a jestem na pierwszym miejscu, więc coś tu chyba jest kurwa nie tak. O! Zajebałem tamtego, co unieruchomiłem. Dobra, rozwalili mi go. To był mój frak, mój frak. Ten jest punkt, o. Dobra, unieruchomiłem kogoś, ale ktoś mnie chce sprzątnąć. Kręcimy się, Boże. Mam nadzieję, że tego nie za bardzo słyszycie. A wiem, że to słyszycie. Jak tak napierdzielam myszką, no. Nie ma tu innego sposobu. O, zabiłem jakiegoś kupę. No spoko, spoko. Podobają mi się te elementy takie opóźnienia. Gdzie zginę sobie tutaj, minutkę sobie posiedzę na tym i jeb, kogoś zabiję. To mi się podoba nawet, nie powiem. Tak jak normalnie... A nie, to jest zły w sumie przykład. Więc nie będę go tu przytaczał. Masz, masz. Jest! Co on nie miał? Flar? Asshole! O, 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 o. Tutaj, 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 tutaj jest. Giń, patrz i płacz, kurde. Dwóch zabiłem tymi fla-, tymi, tymi. Ja pierdzielę. Normalnie... Osom. Uż, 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 flary, flary i ten. I ten tego, nie? Kurde, giń, giń, unieruchom... No nie, musiał ten mi... Dwóch, dwóch, dwóch mnie zaatakowało, no. To jest takie niesprawiedliwe. Ale podoba mi się ten tryb, podoba mi się, fajnie tu jest. Można się, się trochę podszkolić, bo ja tu mam... Naprawdę na myśliwcu to... Ja wiem, ile latałem. Naprawdę paręnaście godzin pewnie zaledwie jakoś tak. A ty? A ty? Gdzie ty lecisz? No gdzie lecisz? Jezus, Jezus. W drzewa, w drzewa, w drzewa, w drzewa, w drzewa. Ło, ło. I believe I could fly. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Dobra, dobra, jest. W drzewach się ma, naprawdę można ukryć jakoś spokojnie. Tylko że się kończą w sumie w końcu. Ła, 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 ła. Zostaw mnie, zostaw mnie, bydlaku. Zostaw mnie, bydlaku. Zginiesz, zginiesz za to. Zginiesz za to. Dobra, spoko, spoko. Zrobię co się da, żeby go rozjebać później. Eee, mam sześć kili. Ten tylko jest dobry, co mnie zabił teraz. Znaczy no, najle- najwięcej ma killi. Ja tu mam sześć. O, ty, no nie jest ze mną aż tak źle, jak mogłoby się kurde wydać.
Ciekawe, jaka tu jest maksymalna wysokość lotu. Muszę zaraz to sprawdzić. Tylko później się... O, dobra, przejmujemy punkt. Wolno leć, wolno leć, żeby przejąć. Wolno, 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 wolno. Jest! Dobra. Pierwszy przejęty punkt w pełni przeze mnie w tym trybie. Okej, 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 okej. Giniesz, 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 zobacz, jak giniesz. Eee, fuck, fuck man. E C M Jammer. Nie wiem właśnie, czy E C M jest lepszy niż flary, ale używam E C M, a w sumie nie wiem dlaczego. Tak mi się wydaje, że to może być dobre i teraz nie wiem, co się stało, ale chyba zahaczyłem o tą górkę. Fuck man, fuck man. K D ratio mi spadnie. <laughs> Dobra. Drużynowy sprint, myślę, że mi tu pomaga naprawdę bardzo. Okej, tutaj ten, tego. Tego, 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 ty dupka tu. I ty giniesz, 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 zobacz, jak giniesz. No co, strzelam w ciebie! Ej, no co to kurwa ma być? Przecież ja nic naprawdę teraz nic nie zrobiłem. W drzewo wleciałem, przecież tu się nie da wlecieć w drzewo. Ja nie mogę. A już miałem kolesia na widelcu, no już. Tylko gra mi nie pozwoliła tego dokończyć. Dobra, tutaj mam dwóch, trzech, o tego, z tego, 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 tego. Dobra, mam cię na widelcu już jak... O fuck, man, użył tych. No używaj, używaj! Ja pierdolę, no i który mnie już tak harasuje, no, który? No używaj, używaj. Jezus, no dzięki. <laughs> Fuck, man. Przegrywamy jak cholera, ale i tak się fajnie bawię, no to jest, to jest dobre. Tryb jest dobry, nie powiem, że nie. Jebać. Jebać szmaty. Jeszcze kogoś muszę zabić na koniec, bo już się... No co to ma być? Jakieś przeszkody, kurde, w tym jest, są w powietrzu. Jakieś turbulencje, złe wiatry. Ktoś na ziemi pulę puścił i... I mnie to... Kurde, tutaj sponiewierało u góry, no. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Dobra. Dobra, jest dobrze, przejęliśmy punkt. To się liczy, to się ceni. Ej, no nie, ja go tak ładnie trafiłem, a on już był rozwalony. Why? Why? Wszystkie cele łatwe mi rozwalili. Dobra, ten punkt przejmujemy. Ło, zatrzymałem się prawie w powietrzu, ale jestem dobry. No przejmij, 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 jest. O, flaka takie ribbon. Czemu mi się ta nie wyświetliła baretka? Why, why? Dobra, mam cię, mam cię. Zaraz cię mam. No nie. <laughs> Nie. Wow, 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 wow. Kurde, uciekają mi bez przerwy. Muszę jakoś sobie czułość myszki chyba większą ustawić. Dobra, spoko. Fuck, ginę. Do rzeki! No nie, Mafuyu, Hinasaki, ty pało głupia. trzynaście na dwa. Niech on idzie z tego serwera, bo tu nie pozwala tu. What the fuck? Coś mi się po pojebało z ikonami tu. Defibrylator? <laughs> K H dwa tysiące dwa wygląda jak perk antyprzygważdżania? Nie, co to jest? Ja pierdolę, C M. Boże, coś mi się jebie z tą grafiką, to naprawdę. Ostatnio też chciałem coś nagrać ze sparingu na przykład. I no, wysypała mi się no normalnie grafika. Miałem dziwne takie kolory. I kurwa, no nie wiem, co jest grane po prostu. No. Cóż, po jakimś czasie mi się tak pieprzy dziwnie. Nie wiem, co jest nie tak. No i flary, flary, flary. I tak ci flary nie pomogą, ty. No nie. O, dobrze. No i patrzcie, nie wyświetlają mi się nawet baretki. To jest niepokojące. Dobra. No i czemu mi ktoś go zabrał? No to jest takie niefajne. Ktoś go goni? O, jest tam jeden. Sobie lata cwaniaczek jeden. Chodź. Fuck, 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 fuck. Do góry! Połamać chmury. Dobra. I believe I could fly. Na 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 na. Giń, giniesz! No nie, te flary jedne. Trzeba je wypierdzielić z tego, no co to ma być? Dobra. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, ile to wyszło w sumie. Patrzcie, jakie mam tutaj te. No coś mi się jebie z grafiką, ewidentnie. Patrzcie, zaraz będą takie baretki, że ho. O, ale baretki, ja pierdolę, zajebiste baretki. No chociaż to się, no. Ja pierdzielę, dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i piona, cześć, do następnego. Uhu! Co? Uhu? A, dobra. No, to cześć. Cześć.